Siema, z tej strony znowu Stachu i jest ze mną znowu Sejsio.
Cześć.
No i gramy znowu w Hearthstone'a, nie?
I nikt się tego nie spodziewał. Najprawdopodobniej może być też seria z Lola i z innych gier, ale to w swoim czasie.
No. Dowiecie się w swoim czasie, jak to mówił Stachu Jones.
Wyszkolę was w jeden księżyc. Dobra, tak na serio.
O, ale tak na serio mam brak odpowiedzi, nie? <laughs> Dobra, już.
O, serio wywaliło ci?
Nie, nie. Nie, dobra, ładuję.
Jest?
Ładuję, ładuję.
Prosisz się o lanie. O, już się zaczęło. Tego się trzeba pozbyć.
O, nie puściłem muzyki. XD. Dobra.
Nie, bez muzyki, bez.
<laughs>
Proszę, niech mi tylko nikt nie dzwoni, niech mi kumpel nie dzwoni, będzie przypowiesz o tym.
Mhm.
Połowa nagrania jak zawsze piękna, a tu pyk! Kumpel dzwoni, idziesz na dwór.
I co, tradycyjnie?
XD. A możesz jechać tradycyjnie, krokoliszek.
<laughs>
Krokoliszek czy raptor? Krokoliszek.
Dokładnie. Au.
Mhm.
Widzę, że zacząłeś nietradycyjnie.
Tak, dzisiaj nowość.
<laughs> 1-1, nie?
O nie, co? Ty wiesz, co się może tutaj szykować?
Wiem, wiem.
Ta gra jest moja Monopoly Boy. Widzisz, że jestem tym radikiem. Boy. O. Dobre.
<laughs> Wiadomo.
To ja gorszy jestem.
O nie. Jesteśmy zgubieni.
Ale zauważyłem, że na nagraniu były lagi.
Tak?
Aha.
Kto by się tym przejmował, powiedz mi. Jeszcze w takiej grze.
Nie wiem.
<laughs>
O. Monopoly Boy. Monopoly Boy. Monopoly Boy.
Wiesz, mój super OP program do nagrywania.
Camtasia Studio. Tak?
Tak.
Okej. A ty widzisz, co ja teraz mam?
Tak widzę. A co to daje w ogóle? A.
A ręka Boga.
A.
No.
A, tak trochę przypał.
Mhm. Dobrze.
Nie wiem.
Dobra. <laughs>
Okej.
Lipnie zagrałem, powiem ci.
No. Proszę. <laughs> A zaliczy się? Nie, chyba nie.
Uff. <laughs>
Masz szczęście. Ja myślę, że ten 5-5 jest no dosyć mocna karta nawet.
No dosyć, dosyć.
Jak za 6 many? No, kryształ many. Myślisz, że ty mnie zabijesz, tak?
Tak. Tak myślę. Ej, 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 nie ma tak.
<laughs>
<laughs> Noob karta.
A kto jej przez cały czas używał? Jak wyjeżdżam jakąś inną kartą, co? Ja to jeszcze postaram się wygrać. Okej.
No staraj się, staraj. Tak trochę nie wierzę, ale... Co to było? Coś ci się z Mike'iem stało.
To ja. Co?
Z mikrofonem coś ci się stało, nie?
Co?
Nie wiem.
Ale co było słychać, co?
Taki dziwny szum. To był...
A, bo dmuchłem przez przypadek.
To był radioaktywny szum, XD.
Dobra. Co, bo mieszkam w Sosnowcu, tak? To musisz mnie hejtować?
Tak. Muszę. O. Dobra.
No, uderz.
Nie, nie uderz.
Nie?
Nie.
To łap.
Ała.
Jolo. Coś dobrego.
Nie.
Zry? A, dobra. Aha. Bardzo potrzebna mi jest ta karta.
<laughs>
Okej.
A, ale lipa. Muszę tym zagrać, nie? Lipa. Co może być?
Krokoliszek? Nie.
Owcą cię zaatakuje.
Mhm.
Pyk. Pyk.
Mhm.
Pyk. Zginiesz marnie, nie? Ej.
Się podniecasz. Ja to jeszcze wygram.
Mhm.
Powiem ci tak. W tym momencie mogę zrobić place'a, tylko muszę wyczekać tą rundę, żebyś mnie nie zabił. Jak mnie nie zabijesz tą rundę, no to easy. No, będzie. Znaczy nie, może nie wygram od razu, ale... No, dipsy będą siadały. Nie, to będę musiał na dwie rundy zagrać jednak. Bo to nie na owce. No to mogę wyjechać tak.
Tak dla bezpieczeństwa zabiłem ci owcę, nie?
Tak, słyszę jego zew.
Ej, ej, ej. Nie ma tak.
No tylko raz mi to dodam, to wiesz, nie szalej.
Uwaga.
Ej. Nie, i pewnie wszystko we mnie pójdzie.
Miałeś tak trochę szczęście.
No.
Ale zobaczymy, co mi...
Dobierz dwie karty.
O! No i na propsie, nie? <laughs>
Serio. 2, 3, 4.
Zostanie ci 1 HP, powiem ci tyle.
Widzę. Widzę. Kurde, a z tym miałem taki pomysł. I złota owca.
Ale zrobię ci tak, nie?
Okej. Ja teraz muszę to dobrze rozegrać. Tak.
Gdybym tamtej owcy wtedy nie zaatakował, to byś już nie żył. <laughs> Ojej.
Dobra, bo to i tak przegrałem. To nic nie zmieni, wiesz o tym.
Wiem.
Dasz mi jeszcze jedną turę?
Nie, nie dam.
Proszę, tura przeznaczenia.
<laughs> Nie, nie, właśnie nie.
Dobrze, tura przeznaczenia. Ja ci mogę powiedzieć, co mam za karty, okej?
<laughs> Nie.
Mam ci powiedzieć? To wtedy Berserkera z Grubashi i kulę ognia. No to naprawdę, szaleję, wiesz?
Masz.
O, raptorek. Raptor. I szczękogryz.
Masz.
I 1 HP.
<laughs>
Proszę coś dobrego. Niech coś dobrego będzie. No to na początku tego nie było, to zawsze jest na propsie.
A ja dwa razy wyjechałem tą kartą, nie?
Tak?
No.
Ej, nie ma tak.
<gasps>
Ej. Really? <laughs>
Monopoly Boy? Ta gra jest moja. Hearthstone!
Wiesz, że dałem ci forę, nie?
Serio? A widziałeś to, że ja tak patrzę? Dobra, od razu mówię, tu już Stachu wygrał oczywiście. Gramy rewanż jeszcze. Czyli co, na odcinek będziemy dawali po dwa mecze.
Mhm.
Ok. No i dobra, no to wybieraj talię. Albo nie, nie wybieraj, nie wybieraj. Dawaj, jedziemy challenge Paladyni i tylko wiesz kto.
Tylko zlagował mi Hearthstone'a, czekaj. O, dobra.
Aha, i tylko Janusze, okej?
Dobra.
I możemy ich bufować, pamiętasz?
Pamiętam.
Tak, i coś takiego. Czekaj, zadzwonię do mojej mamy. Albo dobra, nie, bo jest nagranie, ty.
<laughs> Możesz zadzwonić, nie?
<laughs> XD. Ok. I zrób cięcie, a jak nie zrobisz cięcia, to cię zabiję. Chociaż weź wycisz to, co teraz mówię, okej?
Dobra.
Pewnie nie wyciszy, bo jeszcze nie umie cięcie robić. I to się domyślam. Nie odbiera nikt. Zrobiliście cięcie, czy nie?
Nie. <laughs>
Jeszcze raz dzwonię XD.
A, bufujemy Janusza. Ale tylko jednego.
Janusza.
Ale tylko tego pasywnego Janusza, nie?
Tak.
No dobra. I co jeszcze możemy robić?
O.
Bo tak...
No buffować, bawić się tymi zaklęciami, czyli 3 HP minus. Wiesz, takie tam.
Prowokacje można używać?
A.
Co?
Czekaj, za ile będziesz, bo obiad. Ale mnie brzuch boli z głodu, a ja nie będę z płatków. To obiad. To obiad. Nara, nara, dzięki. Dzięki, fajnie, nara. Dzięki, naprawdę. Na razie. Fajnie, dzięki, nara. Cieszę się twoim szczęściem, wiesz? Zobaczyłem się w ogóle. Tak. Dobra, jestem, tu było cięcie?
Było. <laughs>
Mhm. A jak się zobaczę na nagraniu, że nie było, to cię zabiję.
Ej, dobra, a prowokacje można używać?
Nie.
Hmm.
Tylko Janusz. A co użyłby piechura pewnie. Zgadłem?
<laughs> Zgadłeś. Ej, a ten?
Ja to wiem.
Prawo światłości, czyli mój bohater cię uderzy?
Tak.
Można? Nie, nie można.
Tak.
Można?
Można, można. Zaklęcia można i bohaterem, tylko Janusz najważniejszy jest.
Pyk.
I z Januszem wyjdzie, nie. <laughs>
<laughs> A, widzisz? Janusz pierwszy.
Powiem ci, że OP karty na razie mi wychodzą, nie?
No, Janusze XD.
<laughs> Swędzi mnie stopa nie myta od miesiąca?
Co? Na serio?
Nic, nic. Nie.
O fuj.
Żartuję.
Z kim ja gadam? Ja się... Nie wiem, do Prypecia się umie chociaż.
<laughs>
Bafnął go. Okej.
Już trzech Januszy wyzwał, nie? W zasadzie przyzwał. XD. <laughs>
Zadzwoniłem po nich.
Mhm. Mm. Mm, mm, mm. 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 Tak troszkę.
Jeszcze jakbym się ciebie obawiał?
Wiesz, ja też się ciebie nie boję.
Poczekaj, aż zacznę tak solidnie grać. Chcesz czy nie? Chcesz wygrać na odcinku, czy przegrać? Jak w poprzednim raz?
<laughs>
Kto nie widział poprzedniego odcinka, zapraszam. Link znajdziecie w opisie.
Ale raz wygrałem.
Teraz wygraj. O!
Uderzyłem cię Januszem.
Ok. Nie zraczyłem tak jak ty.
Kto by się tego spodziewał, nie?
No. O, boska tarcza.
Masz.
Okej. Potęgę wichrogrodu.
Au. Au.
Okej.
No to teraz cię zaskoczę, powiem ci.
Ty, gdzie tu ci tutaj bafuje coś?
Dobiera mi kartę, nie?
Co to ma być za oszustwo?
<laughs> Nie może dobierać kart.
Co to ma być za oszustwo?
No dobrą kartę mi dobrało akurat, wiesz?
Ale co to ma być za oszustwo?
XD.
Zobaczysz, ja też będę oszukiwał tak jak ty.
Tylko że nie będę tym bił. Tylko chodziło mi o tą kartę, żeby dobrało, nie?
Ja też sobie to rzucę z kartą. Żeby mi tylko, wiesz, kartę dobrało.
Jakoś się ciebie nie boję. XD. Tak w ogóle zacząłeś mnie bić innymi kartami.
Tak, ale nie twoją postać.
Mhm. Tak?
Jak graliśmy wcześniej, jak nie nagrywałeś?
No, no, no. No, no.
No, pamiętasz?
Pamiętam.
Pamiętasz?
<laughs>
Pamiętasz? To się wytnie.
Tak trochę ciężko w tamtym stanie, wiesz, było coś pamiętać. XD.
<laughs> A, XD.
Troszkę mi się to zaczyna nie podobać.
Co?
<laughs> Co ty robisz, nie?
Czyli klasycznie. O, przywróć 6 punktów zdrowia. Dobre zagranie. Przywróć 6 punktów zdrowia. Nie.
Dostał.
No.
Janusz, nimi można rozwalać, nie?
Tak.
Ej, nie rozpędzaj się tak.
Ich ogrodu.
Janusz 2-2. Taki energiczny Janusz, nie?
Mhm. Chyba Janusz wziął i znikł.
<laughs> Plazma mu się popsuła i tyle. Bob, dobra, ej. <laughs> Bobra jest. Co ja w ogóle gadam, nie?
Aha. Nie wiem.
Pyk.
Okej.
A. Czemu ja tego biłem zamiast tamtego? Nie. Nie, to...
No, tak przeczytałem, to ma 5-2. I co to było?
Rak się odezwał.
No i to taki solidny.
W ogóle w tym meczu raka dostałem.
Żebym nie powtórzył raka.
<laughs> Jeśli tego nie ugrasz, no to ja to skończyłem, wiesz o tym.
Tak?
Tak, jeżeli nie ugrasz.
Ojej.
Widzisz.
Ugram. Ugrał.
Bardzo w to wierzysz, powiadasz.
Tak. W tej...
Ok.
Jeszcze coś tam...
Mogę wjechać prowokatorem 1-2? Czy nie?
Nie, nie.
W ogóle.
<laughs> Bo też bym wyjechał XD.
Pęgę wichrogrodu.
Bio.
Okej. Okej. Myślałem, że nie zobaczysz.
A, nie zobaczyłem, wiesz? XD.
Myślałem, że ślepy będziesz.
I tak byłem, bo zraczyłem to. Zauważyłem, że to zraczyłem. <laughs> To widzę, że to chyba GG będzie. Chyba że kartę dobrą dostanę.
Ale ty nie masz chyba fali płomieni. A nie, to Uther, to nie. Bo falą płomieni mógłbyś mi ich wszystkich zbić, wiesz o tym.
Mhm.
Czy będzie GG?
Jeszcze mogę cię tak uderzyć, nie?
Walczy, walczy, nie powiem.
Ej, patrz, co zrobię. <laughs>
No. Zraczyłeś to.
I tak bym przegrał.
No, dobra. GG, gram dobrze.
Dobra, to będzie koniec. To na tyle.
To na razie.
Siemano.